dziewięćdziesiąt dziewięć procent początkujących trenerów personalnych nigdy nie przebije progu dziesięć tysięcy złotych miesięcznie. Oto dlaczego. Większość osób zakłada swój biznes, licząc na szybki zysk i niskie ryzyko. I tak to nie działa. Nie zliczę, ile razy słyszałem, nie wiem, czy to u mnie zadziała, yy, potrzebuję gwarancji, potrzebuję płatności po efektach i tak dalej. Posłuchaj. Trzy lata temu zainwestowałem prawie wszystkie swoje oszczędności w program, który miał mnie nauczyć tworzenia reklam i zacząć rozwijać swój biznes online jeszcze na studiach. Inwestowałem wtedy pięć tysięcy złotych. Widziałem tylko efekty innych i też nie miałem pewności, że to u mnie zadziała. I wiesz co? Wszedłem w program, podjąłem ryzyko i wziąłem odpowiedzialność za własną decyzję. To był mój pierwszy ruch biznesowy, kiedy zrozumiałem, że jeżeli chcę czegoś więcej i nie jest mi wygodnie w miejscu, w którym jestem, to muszę podjąć ryzyko i nie mogę tak mocno związywać się ze swoimi pieniędzmi. Zamiast myśleć o wydawaniu pieniędzy na własny rozwój, zacząłem myśleć o inwestowaniu pieniędzy we własny rozwój i tylko dlatego jestem w miejscu, w którym jestem. Dlatego jeżeli myślisz, że biznes to droga usłana różami, gdzie nie musisz podejmować trudnych decyzji, gdzie nie musisz podejmować ryzyka, wszystko samo się robi i to najlepiej za darmo, to lepiej zrezygnuj i idź do pracy na etacie. Tam pracodawca będzie brał odpowiedzialność za swoje decyzje, a na koniec miesiąca ty i tak dostaniesz stałą pensję. Ale jeżeli chcesz rozwijać swoją działalność, to zrozum, że musisz poświęcić swój czas, skupienie, energię i pieniądze w naukę nowych umiejętności, bo nikt tego za ciebie nie zrobi. Obserwuj po więcej wartości.